Siemaneczko, ja jestem Dexon, a w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Amonga i będziemy... No nie możemy jakby przegrać gry jako impostor. Ciekawe, czy będziemy teraz impostorami. No nie, jesteśmy crewmate'ami, ale tak sobie zagramy giereczkę i nie wiem dlaczego, ale jest tak ciemno. Bo ja niedawno nie, mało grałem w Amonga, dlatego jest trochę dziwne, że to jest tak... Jak wy inaczej macie, to powiedzcie, jak to zrobić. Nie, nie wiem, jak to... O kurde, ciężki orzech do zgryzienia to jest. Sobie taski robię. O, ja myślę, że to jest właśnie jakiś... Nie wiem, o co chodzi, że jest taki ciemny ekran. Ja... O, ktoś został zabity. Ja myślę, że to... Re... Y... Y, może... Nie wiem, red? To jest... A myślę, że to jest red. Da, blue jata na pewno. Jeszcze ma czelność. To jest czerwone. To jest, to jest, to jest potwierdzone. To czerwień, czerwień. O, na mnie? To, to już przegięcie. Not, not impostor. Chciałem przy... Gadajcie, że nie powychodzili. Ajajaj. Zmienię strój. dziesięć osób. Koksik. E, wyszedł ktoś. Ale spokojnie, będę impostorem. Nie mogę przegrać jako impostor, to jest moje zadanie. Ajajaj, crewmate. No, jak ja nienawidzę tego uczucia. Ja myślę, że to jest impostor, więc uciekam. To w ogóle napiszcie w komentarzach, czy wy też nienawidzicie tego uczucia, jak... Yy, zaraz, jak nie jesteście właśnie tym, kim chcecie być.
No i znów red. No to co jest teraz potwierdzone. Blue. Okej, ja teraz nie jestem blue, więc okej. Okay. Black, okej, to też nie. Dark blue, <laughs> niestety. No wchodźcie z gry, Jezu, to jest takie denerwujące. Teraz on musi być. No, dawajcie, głosujcie. Bo odcinek już się nam przedłuża. To było oczywiste, że to będzie czerwony, ale dwóch też na skipa dali. O, sorry, ale muszę trochę... Okej. Okay. Dlaczego? Zaraz kamera. Okej. Okay. No, krucho, krucho jest, powiem. Dokładnie. O, jaj! Ale wygramy to. Oczywiście, co nie? My to wygraliśmy już. Taski se porobimy. Mm, mnie, mnie wzięli. Bardzo się cieszę, że już po... że już koniec gry.
I won't soothe your pain. I won't ease your strain. I seek you out, flay you alive.
Gerard, o kurde. Chłop się napinał.
One more word and you won't survive.
Nie no dobra, wychodzimy z tego, bo to ta gra nie ma sensu, jest... Nie da się tutaj grać. Nie ruszamy się, bo to jest jakby takie szczęście czasami. Okej. No i nie ruszamy się w ogóle. Nic nie robimy. Nic nie robimy. Nic nie robimy. Nic nie robimy.
O. Nic nie robimy. Jesteśmy teraz impostorem. O, z wujek Łuki widzę. I wygraliśmy to, widzicie? Ja i mój taktyk. O, już chciałem go zabić. Kto zgłosił? Okej, Łuki, dlaczego on zgłosił, jak on jest ze mną?
I see
I <laughs> kurde.
flay you alive.
No, Polacy wszyscy, no, to jest jasne.
One more word and you won't survive.
Skip.
And
Okej, nikt nie mówi, że ja. Okej, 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 okej.
of your stolen power. See right through you anyhow.
No skip. Już tyle osób leży, że normalnie. <laughs> Nie miałem żadnego głosu. X, D, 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 D. Dobrze idzie, dobrze idzie. Powiem, że jestem podekscytowany. Easy, easy, easy. Easy. Okej. Easy, easy. Easy, easy. Easy, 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 easy. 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 Easy, easy. Teraz też jestem impostorem. Ło, ja, ja mam tylko w ogóle też farta do impostorów. Bardziej niż nie farta. Czy wyjdzie kogoś tam? Dobra, ja uciekam. To mój? To chyba mój kill. Już nie wiem sam. A, tak w ogóle zapomniałem mówić o subiku i lajku, bo ja myślę, że ten film będzie ciekawy.
Biorę na niego, żeby nie było tych, tych, tych. P, P. Okej. No myślę, że to będzie kolejna easy gierka. Easy, easy. Easy. No ja myślę, że to jest przesądzona gierka. Bo wygraliśmy. Juniorek nie chce głosować, co on ze dwu na obiadek ma? Czy co? Tak zgaduję, że ze dwu na obiadek X D. To nie masz sensu. Ile my już czekamy? Jeszcze tylko dwadzieścia sekund. O właśnie, ten coś się denerwuje. Ja? Że co? Dlaczego ja? Ej, nie, ja? Ja? Ej, ja widzę, że tutaj jestem jakiś kurde, że ja jestem myśl, myślą już. Um, Okej, ja idę do światła.
I uciekamy sobie. Easy. I, i, easy. No i to był koniec tego odcinka. Myślę, że się wam średnio podobał, bo to pierwszy odcinek z Amonga. A następne będą ciekawsze, takie bardziej ciekawe. Więc elo!